What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Siemanko, HandlujTym, czyli z życia handlarza samochodami używanymi i tym razem trochę inaczej niż zwykle, ponieważ ten samochód, który stoi za mną, czyli Peugeot sześćset siedem z dwa tysiące pierwszego roku, co prawda pierwsza rejestracja grudzień, gdyby to kogoś interesowało, bardzo możliwe, że jeszcze nie jest sprzedany, ponieważ ja staram się pokazywać samochody, które już są sprzedane, których już po prostu nie mam, natomiast ten właśnie Peugeot nie jest autem kupionym typowo na flipa, typowo na odsprzedaż, tylko jest to mój prywatny samochód, który mam już, uwaga, sześć lat. Dlaczego uwaga? Ponieważ sam się nie spodziewałem, że to aż tak długo. Natomiast jak to jest z tym samochodem, dlaczego ma bardzo niski moim zdaniem przebieg i dlaczego praktycznie nie jeździł? Pokażmy go, jak wygląda ten dwudziestodwuletni sześćset siedem. I mamy tutaj sześćset siedem. Samochód, który u mnie jest od sześciu lat, co jest w ogóle takim trochę kuriozum. Ja byłem święcie przekonany, sprawdzając sobie ostatnie dokumenty, że ten samochód mam od roku dwa tysiące dziewiętnastego, natomiast okazało się, że kupiłem go w dwa tysiące siedemnastym. Także dwa lata pomyłki. Przy dobrej zabawie czas szybko leci. No i on generalnie jest w całkiem fajnym stanie wizualnym, jeżeli chodzi o te sześćset siedem, ponieważ ja sobie teraz rozeznałem się trochę w rynku, jak już stwierdziłem, że trzeba go sprzedać. E, porównałem sobie inne egzemplarze. Jest tutaj strasznie niski przebieg, który na pewno będzie, nie wiem, czy atutem, może będzie bardziej odstraszał po prostu potencjalnych nabywców tego samochodu. Ale uwaga, ciekawostka jest taka. Ja szukałem sobie pewnego czasu właśnie takiego Peugeota. Kolor ten bardzo mi pasował, jeżeli chodzi właśnie o ten niebieski metalik. On bardzo ładnie w ogóle wygląda w słońcu. Postaram się tutaj wrzucić jakąś przebitkę, jaką się prezentuje, bo tutaj stojąc w cieniu on jest taki ciemny, no może nie czarny, ale taki naprawdę taki atramentowy, tak bym powiedział. Natomiast w słońcu on wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Kolor mi pasował, model mi pasował. Szukałem auta z automatyczną skrzynią biegów, takiego Peugeota. To też mamy tutaj. Natomiast tutaj pod maską jest dwa dwa H D I. sto trzydzieści jeden koni, tak wychodzi po przeliczeniu K W na konie mechaniczne. Co prawda w ogłoszeniach podałem, że te dwa dwa mają sto trzydzieści sześć koni, nie wiem, tu wychodzi tak, także tak pewnie wpiszę w ogłoszeniu. Natomiast szukałem V sześć. V sześć w benzynie, wiadomo, piękny dźwięk. Szukałem też samochodu, który miałby skórzaną, jasną tapicerkę. To był jeden z takich priorytetów, można powiedzieć. No a kupiłem ze szmacianą tapicerką i z wyposażeniem, które nie jest jakieś super, hiper bogate. No niestety tak to właśnie wygląda w tym egzemplarzu, ale on mnie urzekł stanem swojego zachowania, ponieważ w tej chwili, zresztą jak widzicie tutaj trochę ten lakier, no robi robotę. Na pewno robi robotę, mi w każdym razie się podoba, to było najważniejsze. To ten samochód pojawił się w sumie niedaleko, ponieważ miałem jakieś tam czterdzieści pięć kilometrów chyba po niego.
I był. Przede wszystkim był. Zgadzał się kolor i on już wtedy, te sześć lat temu, był w takim ładnym stanie, porównując z innymi egzemplarzami, które oglądałem wcześniej. Natomiast teraz niestety po tych sześciu latach, kiedy ja tego samochodu praktycznie nie używałem, ponieważ tutaj na liczniku jest dwieście sześć tysięcy pięćset kilometrów w chwili obecnej, a ja go kupiłem, to on miał jakieś dwieście tysięcy? Delikatnie przekroczone dwieście tysięcy, to pamiętam, bo jeszcze się śmiałem, że to już jest taki przebieg no nie do sprzedaży, że trzeba byłoby go ze dwa tysiące gdzieś tam cofnąć, pojeździć sobie na wstecznym, żeby móc go sprzedać w jakiejś lepszej cenie, nie? No ale to może być atut, może to nie być atut, ciężko powiedzieć na chwilę obecną. W ubiegłym roku przestawiałem go praktycznie tylko z kąta w kąt. Dwa lata temu też on chyba nic nie jeździł. No szkoda tego auta, zwłaszcza że teraz nie mam po prostu jakichś takich zadaszeń, żeby to trzymać. Przestał praktycznie rok pod chmurką, natomiast stan podwozia tego samochodu jest po prostu zarąbisty. Zaraz Wam pokażę, bo udało mi się nagrać jakiś taki filmik, bo tam sobie schodziłem zobaczyć, czy tam coś postukiwało, jakaś osłona po prostu była delikatnie luźna. Bo tutaj w ubiegłym roku też robione było całe zawieszenie, o ile dobrze pamiętam. Olej wymieniony, samochód miał jeździć, no i nie jeździł. No i się skończyło, że jest jak jest. Także pokażę Wam tutaj może jakieś, jakąś wrzutkę, jak on wygląda od dołu. Tam co prawda jest jakieś takie delikatne, powierzchniowe e, nalot jakiejś korozji, no ale to jest naprawdę pikuś w porównaniu z tym, co widziałem na innych Peugeot.
Że tak ten samochód wygląda, jeżeli chodzi o podwozie. Nawet cała ekologia jest na miejscu. To też jest rzadkość. Tylko jakieś powierzchniowe rzeczy do ogarnięcia, podejrzewam, w garażu w jeden dzień. I ten samochód jeszcze długo, długo będzie jeździł, jeżeli chodzi o blacharkę.
I tu jeżeli chodzi o przód tego samochodu, to ja go kupiłem właśnie w takim stanie. Jeżeli chodzi o te halogeny, no to nie wiem, czy to jest typowo wersja na Szwecję, ponieważ ten samochód odkupiony został w tym dwa tysiące siedemnastym roku przeze mnie od pierwszego właściciela w kraju, który miał to auto od roku dwa tysiące trzynastego. I on pokazywał mi też zdjęcie, gdzie stoi przed domem pani, od której ten samochód został odkupiony właśnie w Szwecji. I oni tam gdzieś elewację chyba robili domu właśnie tej, tej pani i zdecydowali się, czy go wziąć w rozliczeniu, czy odkupić, to już po prostu nie pamiętam. W każdym razie widziałem fotkę, jak on stoi sobie jeszcze na tych szwedzkich tablicach przed domem tej pani. Także stwierdziłem, że no w sumie fajna sytuacja, no biorę ten samochód. Szwed nie Szwed, ale nie był totalnie pordzewiały. W tej chwili tam delikatnie coś wychodzi po tych sześciu latach, ale to są naprawdę pierdoły. Tak samo jeżeli chodzi o to, żeby nie było, że ja tak zachwalam, bo są jakieś negatywne rzeczy również, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o to auto, w tym zderzak. Ponieważ ten zderzak, jak widać, tak delikatnie odstaje.
Te halogeny swoją drogą, no to ja je przed każdym przeglądem muszę naprawdę szczelnie zakrywać. Panie, jakie halogeny, tu nie ma żadnych halogenów, to jest wersja bez nich. No ponieważ wiadomo, no one nie przejdą, tak jeździć też tak średnio, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. E, Tutaj też były zaślepki spryskiwaczy, które ktoś mi buchnął kiedyś i tak zostało, taka amatorszczyzna. A samo to, że ten zderzak odstaje, tu brakuje tych elementów, to jest i tu z tej strony też, to jest trochę moje takie niedbalstwo, ponieważ ja tego nie skompletowałem przez te lata. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Miałem gdzieś w głowie, że jeżeli ja to zrobię, no to a wystawię go na sprzedaż i po prostu nie będę miał samochodu, no nie będę miał takiej sześćset siódemki, no i to mnie gdzieś tam trochę w serduszko szczypało. Czy to mądre, czy głupie, to już zrozumieją to tylko ludzie, którzy motoryzację traktują tak trochę inaczej niż po prostu środek do przemieszczania się. Ponieważ ja część samochodów właśnie tak traktuję, ale są takie niektóre, jak właśnie ten model, który zawsze chciałem mieć i gdzieś to tam jest trochę inaczej rozpatrywane, ale to już jest zupełnie inny temat. No i tutaj niestety dzik został przyjęty na ten zderzak. No i tak to się skończyło, ja tego nie poprawiłem. Maska nie jest z tego samochodu. Oryginalna, z którą ja ją kupi-, go kupiłem, leży sobie jeszcze u mnie. Ona w tej chwili wygląda no ideolo, tak mi się wydaje. Natomiast czasami jak słońce zaświeci, to ona jest jakby ciut jaśniejsza, o jakiś jeden odcień. Niestety z tej oryginalnej zaczął schodzić lakier bezbarwny. Nie wiem, czy coś się gdzieś mniej więcej tutaj chyba, czy tam się coś po prostu dostało pod ten lakier, pod tą warstwę klaru. Woda zaczęła podchodzić, nie mam pojęcia. Niestety tutaj są też jakieś inne takie małe miejsca, typu właśnie pod tą listwą. Tu jest to samo. Natomiast to już jest chyba od dwóch i pół czy od trzech lat i się po prostu nic nie powiększa. Tak samo tu przy klamce i chyba z drugiej strony przy, e, przy, przy, przy kierunkowskazie. Także niestety nie jest tak idealnie. Są jakieś tam mankamenty, jak to mówią, e, kupujący, którzy do mnie dzwonią. Ale tak prezentuje się cała reszta samochodu. Samochodu, który, przypominam, jest z dwa tysiące pierwszego roku. Ten spód, no to mieliście już okazję pewnie zobaczyć, w jakim on jest naprawdę fajnym stanie. Moim zdaniem nie ma krzywdy. Są dwa miejsca na nadkolach, gdzie coś się dzieje. Z drugiej strony mamy to samo, ponieważ tutaj była zrobiona też chyba dwa lata temu taka zaprawka. Takie cosik. Krzywdy nie ma. Nawet tego nie ściągnąłem. Nienawidzę takich rzeczy, naklejek jakichś różnych tego typu. A to po prostu zostało z racji tego, że ja tak mało tym samochodem jeździłem. Ja nim zaliczyłem jakieś dwa takie dłuższe wyjazdy na urlop i w sumie trochę kręcenia się tutaj na miejscu, także tyle co nic. O dziwo, jeżeli chodzi o hamulce, no to nic skubańcowi nie jest, z czego się też niezmiernie cieszę. A blacharka wygląda właśnie tak.
Także nie powiem, mogę ten zakup określić jako dość udany. Co prawda tutaj są małe, minimalne problemy mechaniczne w tej chwili, ale o nich za momencik. Skupmy się najpierw na tym, jak on wygląda po tych latach. I ta druga strona, druga strona moim zdaniem jest ładniejsza jeszcze niż tamta. Natomiast tutaj też coś się dzieje. I może nawet bardziej niż tam, ponieważ tutaj też coś jest. A jeżeli chodzi właśnie o te mechaniczne rzeczy, to niestety włącza się ta, ten komunikat znany chyba wszystkim Peugeotiarzom, którzy mają diesle, czyli Engine Anti-Pollution Fault. No i niestety wtedy trochę turbina się gorzej wkręca na pierwszy... Ruszam, jadę sobie na jedynce, elegancko przy tym automacie i zanim on się rozbuja, po prostu jakby nie miał mocy. Później jak już turbina załapie, no to jedzie po prostu elegancko, tak jak powinien. No ale to jest też może kwestia tego, że on faktycznie był mało używany. Jadąc od samego początku, teraz on jest na D. Wciskając maksymalnie gaz, no to po prostu on się troszeczkę jakby tak delikatnie zawiesza. No ale już później jedzie tak jak widać. Jak już jesteśmy przy mechanice, no to tak właśnie wygląda silnik i moim zdaniem jest to bardzo dobre miejsce na silnik. Samo oglądanie środka, no to zacznijmy sobie od bagażnika, ponieważ bagażnik jest całkiem spory, jak to w tej klasie samochodach zresztą. On ma prawie cztery osiemdziesiąt długości, także tutaj już było gdzie ten bagażnik instalować. E, tutaj otwarty jest ten schowek, ponieważ tutaj, gdyby zdjąć to, tę właśnie tapicerkę, to pod nią skrywa się dodatkowy akumulator, ponieważ jeden, jak już widzieliście, jest pod maską, a tutaj jest taki mały wspomagający akumulatorek, który zresztą dwa lata temu kupowałem. I całe szczęście on sobie tam żyje, ponieważ on był doładowywany, tak jak powinno być. Zresztą ten z przodu też. Zapasóweczka. Fajnie to sobie zajrzeć, ponieważ to nie jest zbyt częsty widok dla mnie. I tył, czyli ta szmaciana tapicerka, której nie chciałem mieć. Natomiast okazało się, że nie był to taki tragiczny wybór, ponieważ jak sobie teraz patrzę, zresztą już wtedy nawet jak patrzyłem na te skórzane, one nie wyglądały za dobrze. E, wiadomo, ciemne starzeją się trochę lepiej, natomiast te jasne, jeżeli o nie ktoś nie dbał jakoś szczególnie, gdzieś tam ich nie konserwował, nie zmiękczał, no to one niestety w dużej mierze nie wyglądają jakoś zbyt atrakcyjnie. A tutaj pomimo tego, że jest to taka szmaciana tapicerka, która, jak to mi kiedyś ktoś powiedział, to nie pasuje do tego samochodu. Trudno, pasuje czy nie pasuje, ale jest fajna i praktyczna. Tego akurat tutaj nie można odmówić.
Fotele, a właściwie kanapa z tyłu jest podgrzewana. Także też taki bajer. I nawet podsufitka, z czym mam ostatnio problem w niektórych samochodach, też wszystko się super trzyma, także co do jakości tych materiałów tutaj jakichś dużych zastrzeżeń mieć nie można. A z przodu on wygląda właśnie tak. Tutaj niestety nie działa ta prawa szyba. Ja jej od początku nie zrobiłem. Naprawiłem lewą, ponieważ lewa również się nie opuszczała, tam trzeba było wymienić po prostu ten mechanizm. A co do prawej, no to się tak odwlekło w czasie i z racji tego, że samochód praktycznie nie był używany, to wiadomo jak to jest. Tak wygląda fotel pasażera po latach, czyli faktycznie on wygląda na te dwieście sześć tysięcy kilometrów przebiegu. Też oczywiście podgrzewany. Schowek ciach, deska. No i tutaj niestety on ma ten taki podstawowy komputerek, który również niestety jest rozmazany, zwłaszcza w tej chwili, ponieważ jest bardzo gorąco i te piksele się tam niestety rozmywają, to jest taki minus. Natomiast to się dotyczy nie tylko sześćset siedem, ale i czterysta siedem, po prostu Peugeoty tak mają. Radio Clarion, kaseciak niestety, automatyczna skrzynia biegów. Ona w tej chwili, muszę ją troszeczkę douczyć po prostu, e, przywrócić ją tak jakby do ustawień fabrycznych, ponieważ ona sobie czasami w tym momencie po tym postoju, jeżeli wrzucę na jedynkę, w sensie na D, jest, powinien być na jedynce i ruszyć sobie spod świateł, no to potrafi sobie sam wrzucić trójkę, także muszę ją jeszcze trochę podszkolić, e, i z powrotem ją przyzwyczaić do jazdy. I skrzynia ma też tryb taki zimowy, dzięki czemu sobie właściwie rusza wtedy z dwójki, czyli tak jak powinno być. No i tryb S, czyli po prostu trochę bardziej przeciąga powiedzmy te biegi, żeby samochód był bardziej dynamiczny. Skrzynia taka zwykła, klasyczna, czterobiegowa. Schowek to jest w ogóle ciekawa sytuacja, ponieważ tutaj mamy jakieś monety, to nawet nie wiem co jest. Pilot też nie wiadomo do czego, a brudny jeszcze jest trochę. I ciekawostka jest taka, że ja przez te sześć lat nie wyjąłem tych rzeczy stąd, ani nic tutaj nie dołożyłem, także to jest tak, jak ja go kupiłem. W takim stanie w tym momencie znajduje się ten schowek z podłokietnikiem i z takimi cup holderami, które niestety nie są jakieś fajnie użytkowe, ponieważ one się moim zdaniem do niczego nie nadają. No i tutaj druga część tego schowka. Tu akurat było pusto i tak też zostało. I druga strona, czyli tutaj sobie jeździ kierowca. Gumka tu delikatnie odstaje. To jest też minus właśnie tego, że samochód stał nieużywany jeszcze dopóki był garażowany, wszystko fajnie, pięknie, teraz po prostu szkoda. Także czym nas tutaj wita ta część kierowcy? Puchą po energolu, których nie powinienem pić. Pierwszy raz teraz wypiłem od chyba trzech tygodni. Cztery szyby w prądzie, lusterka w prądzie, to wykończenie takie drewniane plastik. A tak prezentuje się fotel kierowcy w tym właśnie samochodzie z dwa tysiące pierwszego roku. I tu faktycznie czuć, że on jest świeży, bo je, siedzi się naprawdę fajnie, nie jest to takie wysiedziane. Też oczywiście podgrzewany.
Kierownica skórzana, natomiast kierownicę już tutaj widać jakiś upływ, może nie tyle czasu, co bardziej promieni słonecznych, ponieważ ten samochód jeżeli stał, no to to słońce cały czas z tego samego kąta atakowało właśnie tą kierownicę. No i tak to się niestety kończy. Co tutaj mamy jeszcze? Tempomat, z drugiej strony jest sterowanie radiem. No i zegary. Zegary zresztą tutaj trzeba naprawdę się troszeczkę pokłonić, jeżeli chodzi o konstruktorów tego samochodu i ogólnie Peugeotów, ponieważ to się zdarza w tych samochodach. Mamy tutaj nie tylko oczywiście obrotomierz, prędkościomierz, stan paliwa, wyświetlacz, tutaj nam się pokazują biegi, ale też mamy temperaturę nie tylko płynu chłodniczego, ale też temperaturę oleju. Tu co prawda, no wiadomo, tutaj sobie nie poszarżujemy, nie pojeździmy tym dwa dwa H D I, natomiast spora część osób tych takich, wiecie, domorosłych rajdowców patrzy tylko na temperaturę wody, płynu. No i okazuje się, że a, dobra, dziewięćdziesiąt stopni, można walić do odciny. Ale niekoniecznie, ponieważ olej grzeje się w zupełnie innym tempie. A to też wpływa choćby na pracę skrzyni biegów i samego silnika. No i ten magiczny przebieg dwieście sześć tysięcy sześćset czterdzieści kilometrów. No i to, o czym mówiłem, to niestety nie żyje. W sensie żyje, ale tylko i wyłącznie po odpaleniu samochodu i tylko jak jest zimno. Także jest sobie sześćset siedem. Samochód, który jest zaprzeczeniem w sumie idei kupna samochodu, bo to jest tak, jeżeli ktoś kupuje samochód, no to często widzę właśnie, po, słyszę po pytaniach, które są mi zadawane, jak długo ma pan samochód? I to jest moim zdaniem dość głupie pytanie, ponieważ to zupełnie na nic nie wpływa, bo jak widzicie, ten samochód mam sześć lat, a zrobiłem nim sześć tysięcy kilometrów. Tyle co nic, po prostu śmiech. Ale jeżeli wpiszę w ogłoszeniu, że jestem właścicielem tego samochodu od roku dwa tysiące siedemnastego, no to jest duża szansa, że to ogłoszenie będzie jakoś tak lepiej widziane niż inne właśnie ogłoszenia sprzedaży takiego właśnie samochodu. Plus jeszcze tutaj ten przebieg, który no, on może być plusem lub też minusem, ale sam czas posiadania tego auta, no to moim zdaniem może być to właśnie jakiś plus. Tylko to jest takie trochę błędne myślenie, ponieważ mam też Alfę Romeo, taką sto czterdzieści siedem po liftingu z gazem jeden sześć. No i tym samochodem jako daily sobie po prostu teraz jeżdżę, przywożę różne rzeczy, latam sobie tutaj po mieście, małe, zgrabne, nie pali jakoś szczególnie dużo, no i ma gaz, także są to same plusy. No i klimę sprawną, bo tutaj w tej sześćset siódemce niestety klima wysiadła, nie wiem, czy ją trzeba nabić, dobić, czy coś tam zrobić, nie mam zielonego pojęcia, tak już po prostu będę go sprzedawał. No i tę, tą Alfę mam od lutego tego roku, czyli od teraz mamy lipiec, dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a ja w lutym kupiłem właśnie tę Alfę. No i Alfą od tego czasu nastukałem siedem tysięcy kilometrów. Także Alfę, którą mam pięć miesięcy, tą Alfą zrobiłem siedem tysięcy kilometrów, a takim Peugeotem, którego mam sześć lat, zrobiłem sześć tysięcy kilometrów.
Co mogę powiedzieć o Peugeocie? No, sobie sami odpowiedzcie. Natomiast co do Alfy, no to to już jest zupełnie inna sprawa. Także tak to niestety wygląda, jeżeli chodzi o te samochody i o takie dziwne teorie. No ale tak już niestety jest. Także tyle. Tak właśnie wygląda Peugeot sześćset siedem. Tutaj, który kto, ktoś sobie tutaj jeszcze nakleił Gekona, czyli chciał zrobić chyba Quattro z tego samochodu, ponieważ te jaszczury są przeważnie na Audi w Quattro. No ale niech sobie już jest. Była, to niech tak zostanie. Także dzięki wielkie za oglądanie. Filmik taki, wiem, chaotyczny, szybki, no ale po prostu, żeby coś było, żeby była jakaś pamiątka po tej właśnie mojej sześćset siedem. Także dzięki za oglądanie, do następnego, hej!